Cześć, Pasieka Gromadzyń. Mamy dwudziestego czwartego października, sobota. Jesień w pełni. Kolory już ładne, liście już powoli zlatują. A na pasiece cisza. Właściwie od kiedy ostatni filmik nakręciłem, czyli końcówka września, nie zaglądałem do pszczół. Trochę padało, trochę było chłodno. No teraz e, ten weekend jest ładny, jak na razie. Wczoraj było około dwudziestu stopni, dzisiaj chyba jest dziewiętnaście. Ale pszczółki prawie nie latają. Pojedyncze widzę coś tutaj przylatują, ale nie ma za bardzo ruchu. No i dobrze, już, już nie jest skazany. Eee, teraz to jedynie chcę kontrolnie odymić apiwarolem, ale to bardziej w listopadzie. Zobaczymy jeszcze, jaka pogoda będzie. No ogólnie teraz jest ciepło i można by było spróbować. Zastanawiam się, może jutro to zrobię. Dzisiaj dopiero byłem na grzybach w lesie i jeszcze muszę wykopać trochę warzyw okopowych, czyli te marchewki, pietruszki, buraczki, i nie mam trochę czasu. Co chciałem wam pokazać? Chciałem wam pokazać, co się okazało na pasiece. Ech, ogólnie trawnik u mnie wygląda tak. Rozkopany. Na początku tego typu ślady się pojawiły trochę dalej, ale tutaj jest pasieka, wszystko jest w pobliżu. Zaraz podejdę, pokażę. Tu wszędzie, wszędzie po prostu zdewastowany. Jest niesamowicie trawnik. Na początku nie wiedziałem, o co chodzi. Jak pojedyncze się pojawiły, myślałem, że, że to robota pikusia, bo on lubi kopać, ale no on takich płytkich, płytkich po prostu nie kopie. Jak on kopie jamę, to taką, że cała głowa mu wejdzie. No i okazało się, że prawdopodobnie, o, jakiś kot dziki. Okazało się, że mam gościa na pasiece. Prawdopodobnie tutaj jest jama. Tutaj jest, o, stary rów. Kiedyś tu stała woda, płynęła, ale od czterech lat u nas jest właściwie taki stan trochę suszy. I w miejscu, gdzie kiedyś płynęła woda, jest tutaj ten krąg i jak widać są tu ślady, coś tu się często kręci.
Pewnego razu po prostu szedłem tutaj za tymi świerkami, mam właśnie te swoje warzywa. Szedłem, chyba jeszcze pomidory były. I tutaj w nocy z latarką. I tu w nocy się coś trzęsło, byłem z pikusiem, więc myślałem, że to on. I tu po prostu z krzaków zaświeciłem latarką. Wyskoczył borsuk. Pobiegł tak, że walnął chyba w ten płot, co tam jest, bo aż tu wszystko zatrzeszczało i uciekł. No i pierwszy raz go widziałem jakiś miesiąc temu, ale myślałem, że tylko tu przeszedł, bo to, że ogólnie na wiosce gdzieś te borsuki są, no to powiedzmy rok temu jednego ktoś potrącił, kilkaset metrów od e, tutaj od pasieki e, przed wioską na drodze leżało truchło, więc e, wiadomo było, że są. No i z dziesięć lat temu też widziałem koło mojego wujka. No ale nie, nie sądziłem, że zamieszka tak blisko domu i tak blisko pasieki. No bo te ślady na trawniku wskazują, że to jednak bardzo blisko tu jest. Problem jest taki, że czytałem, że borsuki bardzo lubią miód. I boję się, że on wyczuje pasiekę, wyczuje pszczoły i będzie chciał się włamać. Nie wiem, czy ktoś z Was miał do czynienia z borsukiem na pasiece. Jeżeli tak, to proszę napiszcie komentarz. Jeżeli ktoś wie, w jaki sposób go przegonić, jeżeli jest niebezpieczny. No bo jak na razie tam na pasiece żadnych szkód nie ma, nie widać. Ale to nie znaczy, że on w końcu się tu nie zbliży i coś zrobi. Także prośba dla, <laughs> do widzów, jeżeli borsuk to jest rzeczywiste takie zagrożenie, o, ale grzybki ładne, to dajcie znać. Jakieś trójaczki. Co, co należałoby teraz zrobić, aby, aby jeżeli on jest niebezpieczny, aby go przepędzić, żeby go jakoś tam nie krzywdzić, ale może jest jakiś ośrodek, nie wiem, coś, coś tam wrzucić koło jamy, że go smród wypędził. Także tyle. Trzymajcie się. Jak może będę dymił jeszcze tym apiwarolem, to coś nagram, ale to no niestety. Dopiero może jak będą jakieś w zimę cieplejsze dni, pszczółki będą wychodzić, będziemy sprawdzać, czy żyją, to będą jakieś filmiki. Teraz nie bardzo jest co nagrywać. Cześć.